Witam bardzo serdecznie w pierwszej części zagramy w My Brother Rabbit. Jest to gra ze studia Artifex Mundi i opowiada o historii rodziny, której szczęście przerwane jest chorobą córki. Podczas gdy rodzice próbują zorganizować leczenie córki, w tym czasie starszy brat dzięki mocy swojej bogatej wyobraźni pom- próbuje pomóc siostrze, podnosząc ją na duchu. Będzie to kraina fantazji, w której naszym bohaterem będzie królik i pragnie znaleźć sposób, by wyleczyć swoją przyjaciółkę Kwiatuszek. A czy mu się to uda? Zaraz się przekonamy. No i to jest nasz bohater, królik. Zobaczmy, czego chce. O, informuje nas, żeby pociągnąć za dźwignię. Tak też zróbmy. Ja już wcześniej pozwoliłem sobie zagrać jakieś pięć minut w tą grę, żeby zobaczyć, jak to mniej więcej się prezentuje. Teraz musimy to coś fioletowe tutaj włożyć. Okej. Informuje nas maszyna, żeby poszukać jakiegoś czerwonego płynu. My tu mamy fioletowy. Tutaj mamy czerwony. No i zadziałało. Pozbyliśmy się tej fioletowej, fioletowej kulki. Tutaj, tutaj nas maszyna informuje, że kwiatuszek połączony z tą fioletową kulką niedobrze wpływa na jego zdrowie.
I że tą fioletową kulkę możemy zniszczyć tylko czerwonym płynem. I musimy zabrać naszą przyjaciółkę do doktora Misia, który uszczęśliwi, e, uszczęśliwi naszą przyjaciółkę. To jest nasze zadanie. Jak na razie. Co jest, króliku? Nie możesz wejść. Dobra, przedmioty, których potrzebujesz, niebieska ikona oznacza, że fragment przedmiotu znajduje się na lokacji. Tylu części potrzebujesz. Ok, potrzebujemy czterech części, żeby zbudować drabinę. Gdzie należy użyć przedmiotu? Aha, tu nam... Dobra, już tak. E, ikona podświetlona informuje nas, że w tym pomieszczeniu znajdują się części, części z drabiny. No a tutaj pokazane jest, gdzie tej drabiny, potem gdzie tych części musimy użyć. No to szukamy. Szukamy, szukamy. Proszę. Mamy jedną część. Tutaj mamy drugą część. Szara ikona oznacza, że żaden z fragmentów nie, zna- nie znajduje się w lokacji. No i dobra, jeżeli się nie znajduje w lokacji, to musimy poszukać sobie innej lokacji i, tam, i tamtego szukać. Tutaj wcześniej królikowi wypadł klucz. Otworzymy, zobaczymy. I typowa zagadka z, y, typowa zagadka y, studia Artifex Mundi. My tutaj musimy teraz znaleźć cztery kolorowe sznurki. Ok, tu jest jeden niebieski. Musimy go jakoś, jakoś odciąć. Tu była właśnie brzytwa. Raz, dwa. W książce jest kolejna, kolejny sznurek. I jeszcze jeden sznurek jest tutaj gdzieś. Ale gdzie?
No. Trzeba wytężyć wzrok teraz. Tutaj. Proszę, mamy. Mamy cztery sznurki, możemy je teraz tutaj użyć. Tak. Tak. Oj, chyba nie tak. Czerwony, czerwony. My... O, właśnie, może tak pójdziemy? I proszę, mamy dostęp teraz do drugiej lokacji. Trochę ciemno. No tak. I mamy kolejną część do drabiny. Tu możemy sobie pootwierać szafeczki. Lodóweczka, lodzik, balonik. Tego na razie nie potrzebujemy. Tutaj, tutaj jest. Jest linijka. Dobra, możemy się wrócić i ułożyć tą drabinę. Co potrzebujesz, mój przyjacielu? Potrzebujemy balonów. Dokładnie. Ile? Ojejcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dziewięć balonów potrzebujemy. No to szukamy. Tu jest jeden. Tu jest drugi. I teraz możemy się wrócić do tej lokacji. Do tej pierwszej. Tu był balonik. Tutaj więcej balonów nie ma. Tutaj wcześniej z tej... Z... Nie, nie tutaj. Tutaj jest balon. No i dobra, możemy... Możemy stąd wyjść. A jeszcze jedno, jedną rzecz sprawdzę. Nie, tutaj już nie było. Dobra. Tutaj nie ma. Nie ma. Tutaj mogę sobie iść. Jest balon. Tutaj kolejny. Brakuje mi jeszcze trzech balonów. Dwóch. Tego na razie nie wyciągnę balona. Koszyk powiesimy.
Kamienie włożymy, zobaczymy. Pasuje. Jeszcze jeden balon tu jest schowany. Tutaj jest. No dobra. Mamy wszystkie balony. No i co teraz? Aha. Teraz musimy... Tak. Musimy tutaj polać te korzenie fioletowe czerwoną, czerwoną wodą. Pieniążek. Dobra. O! dziesięć motyli musimy znaleźć. dziesięć motyli. Tu jest jeden, drugi. W pierwszej lokacji były motyle? Tutaj chyba były. Tu gdzieś był, jest. Dobra, tutaj już nie ma. Możemy wyjść. Idziemy teraz tutaj. Jest kolejny. Mamy już pięć. O. A tu, tutaj co? Dobra, potrzebujemy teraz dwa czerwone kółka. O, potrzebujemy trzy lody. Ale tutaj był jeden lód. Tu był jeden. Tutaj był drugi. I lodówka tutaj. Dobra, mamy trzy lody. Mamy trzy lody. Aha! A wróć jeszcze raz, wróć. A nie, wydawało mi się, że tutaj... Że, a jest, dobrze widziałem. Że się podświetliło jednak te czerwone kółko. Lody, lody. Lody tutaj, na ten mieliśmy wrzucić. Na termometry. Możemy iść dalej. I zobaczmy, co tutaj mamy ciekawego. Kwiatuszki. Potrzebujemy pięć kwiatków. Tu jest zamknięte.
Okej. Sześć puzli potrzebujemy. Tutaj wszystko pozamykane. Jest motyl kolejny do kolekcji. Jeszcze jeden tutaj jest gdzieś motyl. Ale gdzie? Tutaj. Jeszcze jeden? Jest. Dobra. Tu jest gdzieś puzzle schowany. Jest. Ale ten... Aha, kwiatek to chyba chodzi o tego tutaj zamkniętego. To na razie możemy się wycofać. Wycofajmy się, tu jest kolejny puzzle. Tu był puzzle. I koniec. Teraz kwiatki szukamy. Gdzie są te kwiatuszki? Jest. Tylko jeden? Okej, tu są puzzle. I jeden puzzle. Jest drugi. Kwiatki, kwiatki. Tutaj się schował kwiatek. Tu jest kolejny. I muszą być fioletowe kwiatki, bo tutaj są zielone, ale zielone, zielone, e, zielone się nie liczą. Tu jest gdzieś kwiatek. Tutaj jest kwiatek. Aha. Już wiem. Trzeba go podlać. No i brakuje nam jeszcze jednego, jeszcze jednego kwiatka. Tu jest puzzle schowany. Tutaj był... Nie. Bo to było w tej drugiej części. Nie, tutaj... Nie, tutaj nie ma nic. Czyli tutaj gdzieś był puzzle. Jest. Dobra, mamy wszystkie puzzle. Szkoda, że tu nie ma y, mapy, żeby tak się teleportować w daną lokację. Trzeba wszystkie lokacje po kolei przejść, żeby dostać się w tą lokację, którą akurat potrzebujemy. Dobra, podpowiedź. Mhm. Dobra podpowiedź. To będzie tu. Nie, to nie pasuje. To.
Oj. Dobra, mamy. No i mamy kolejnego kwiatka. Kwiatuszki, kwiati, kwiatuszki tutaj. Proszę. Mamy miód. Wlewamy go tutaj. I... No i kolejna lokacja. Wchodzimy. Wchodzimy. O! Tu jest czerwony guziczek. Jest motyl. Tu go nie znajdziemy. Tu nie. O! Dobra, co dalej? Aha, potrzebujemy... Potrze- <laughs> potrzebujemy te świetliki. Świetliki potrzebujemy. Tu jakaś pompka. Motyl, znaczy ten, nie motyl, tylko latawiec. Latawiec, góra, dół. Tak to działa. Gwiazdka, gwiazdki nie potrzebujemy. Jest motyl. Tu jest czerwone kółko, ale go nie wyciągniemy. No dobra. Dobra, my teraz będziemy szukać tych świetlików śmiesznych. Tutaj jest na pewno. Jeden. Jeden. Tutaj gdzieś się schował. O! Tu możemy sobie tą chorągiewkę zmienić, ale... Dobra, na razie tą chorągiewkę zostawimy, zostawimy w spokoju. Szukamy tutaj tego świetlika. Jest podświetlone, że... że niby gdzieś tu jest. Tutaj wystaje dupka. Proszę. Jeszcze jeden gdzieś jest. Tutaj. Dobra, jeszcze trzy. Tutaj jest na pewno. Na dół. Tu nie ma. Tutaj był. A? Brakuje teraz jednego świetlika.
Jednego świetlika, jednego motyla. No i guzik. Gdzie teraz tego świetlika znajdę? No nie no, muszę uwolnić jakoś ten, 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 ten guzik czerwony. Tutaj jest. Dobra, dawaj te świetliki. Hm? Co to był, nos? Cóż to za historia? Dobra, koniec historii. Bierzemy teraz ten guziczek. Idziemy go zamontować. To wygląda jak biedronka. Ale brakuje jeszcze jednego. A nie, o, nie brakuje. No dobra, o, o co teraz chodzi? Aha, już wiem, już wiem. Zobaczmy, na filmie będzie podpowiedź. No się tak mi się wydaje przynajmniej. Bo tu już nie grałem. Ja tylko y, może pierwsze pięć minut zagrałem, żeby zobaczyć. Tutaj jest, czyli trzy, trzy, trzy czarne kółeczka. I to miało być tu, tu i tu. Dokładnie o to chodziło. Jest motyl. Jest motyl. Tutaj liść. O, co to było? Tutaj jest jakaś podpowiedź chyba. To, gdzie to mam dać? Tutaj. Jakąś muzykę musimy zrobić? Dobra, tu mamy, tu mamy wzór. Jeżeli już coś ułożymy, to te podświetlenie zniknie. Takie coś. Ojej, a to co to jest? Tutaj. To musi być tu.
Ale muszę przyznać, że jednak przydało się, przydała się gra w, w te gry wcześniejsze Artifexu. Takie coś. No dobra, teraz. Aha, to tutaj i ostatnia część. Zegary. Rozszczepiacz kolorów. Co za osiągnięcie. A, jest, działa. Gdzie miałem te motyle włożyć? Aha, motyle miałem włożyć w to miejsce. Motylki odfrunęły. Możemy to okienko otworzyć? Możemy. Kolejna zagadka. Okej. Okay. Ile tych płytek trzeba znaleźć? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No właśnie tak się zastanawiałem, co to są za płytki? Takie trójkątne. Tutaj nie ma. Tutaj wejdźmy. Tutaj impreza na całego. Tutaj też nie ma płytek. O, tutaj gdzieś jest. Jest. Mamy. Wspaniale. I tutaj też jest? W tym miejscu? Nie widzę. Może będzie na filmiku gdzieś. Nie ma. Dobra, tu nie ma. A tutaj nie wyskoczy nic? Tu jest but. Jedźmy dalej. Gwiazdka. Latawiec. Tu chyba jest tylko to, co tu jest narysowane na tej skrzynce.
No. Czyli tutaj, tutaj nie ma tego trójkąta. Chyba że na księżycu. Nie, na księżycu nie ma, bo od razu zmieniło kolor na szare. Gdzieś tutaj jest to. Dobrze schowane to musi być. Hmm, hmm. Dobra, zrobimy tak. Przyjdę tutaj później. Najpierw tutaj pozbieram z tych lokacji. O! Tutaj wisi. Tutaj, tutaj też będzie. Aha, tu było chyba. Jest. Dobra, no to tutaj już nie będzie. Musimy się wrócić znowu do tej lokacji, gdzie był ten teleskop. Ale kurczę, nigdzie nie widziałem tego. Niedobrze. Kaczuszka. Tutaj jest. Dobra, mamy. Mamy wszystko, idziemy. Idziemy łączyć rureczki. Wspaniale. Podpowiedź. Okej, niebieskie, no wiadomo. Wiadomo to było. Niebieskie łączymy z niebieskim. Tak. Czerwony z czerwonym. Już? Już? Coś za szybko mi to poszło. Dobra, odkręcamy teraz kolor czerwony. Pasuje. No i od, odlecieli. Odlecieli do doktora Misia. Kliknij, aby kontynuować. No to kliknijmy.
Nasza przyjaciółka teraz odjechała. Zamknięta została za tymi drzwiami. My sobie zakończymy tą przygodę w tym miejscu. Pamiętajcie, żeby zostawić po sobie kciukasa. Napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba gra. Ja już dziękuję i zapraszam na kolejne odcinki. Do usłyszenia. Bye.